Wydarzenie organizowane od dwa tysiące szóstego roku, Agrokonferencja i jedno z najistotniejszych wydarzeń agro. Frekwencja ponownie to potwierdziła.
To jest dla nas jedno z najważniejszych wydarzeń, jakie organizujemy. W tym roku po raz czternasty. Bardzo się cieszę, że frekwencja rośnie z roku na rok. No to pokazuje, że mamy coraz więcej przyjaciół, partnerów i klientów. W tym roku koncentrujemy się na relacjach w łańcuchu dostaw, ale myślę, że będzie wiele innych ciekawych tematów, które w trakcie konferencji, w rozmowach formalnych czy nieformalnych się pojawią.
Jesteśmy po jednym, można powiedzieć, z najważniejszych paneli. Jakie wnioski pierwsze płyną z tej części?
To był bardzo ciekawy i dynamiczny panel. Po pierwsze, bądźmy przygotowani na spowolnienie tempa wzrostu gospodarczego w Polsce. Mówiliśmy o spadku do poziomu około trzech procent. Po drugie, miejmy świadomość, że rynek pracy jest dużym wyzwaniem i tu pewną odpowiedzią może i powinna być technologia, inwestycje w rozwój, w badania. Rozmawialiśmy dużo o eduk- o edukacji, no i tu gigantycznie wielkie wyzwania stoją przed nami, przed całym krajem.
Co pana jako prezesa banku B N P Paribas zaskoczyło najbardziej w, jako właśnie w tej dyskusji?
To chyba nic mnie nie zaskoczyło. Ja wiem, że świat się zmienia bardzo szybko. Wiem, że żyjemy w czasach, które są niepewne. Wiem, że prognozowanie, przewidywanie przyszłości jest wielkim wyzwaniem. No i musimy się w tym jakoś jak najskuteczniej i najlepiej odnaleźć.